Zostały zainicjowane przez środowiska narodowe, ale również dołączyły do tego środowiska odwołujące się do różnych idei i z drugiej Rzeczypospolitej, i z pierwszej Rzeczypospolitej. Tych, którzy nawet dzisiaj odtwarzali husarię. To wszystko są widoczne znaki tego, że odzyskujemy tą niepodległość duchową. I tego, że nie będzie można dłużej mówić nam, że mamy się wstydzić swojej własnej tradycji.
Brawo!
Dość z naszej strony Nie dajmy sobie wmówić, że nasza tradycja, że nasze tradycje polityczne, czy to endeckie, czy inne, czy konserwatywne, czy tradycje z pierwszej Rzeczypospolitej, czy romantyczne, te wszystkie, do których są gotowi nawiązywać ci, którzy szli dzisiaj w marszu. Nie dajmy sobie wmówić, że to są gorsze tradycje, niż mają inne europejskie narody, że mamy na coś czekać, aż tu przyjdzie ktoś i poda nam na tacy jakieś mądrości, których podobno nie znamy. Tutaj w Marszu Niepodległości, dzisiaj wśród tych ludzi bije serce polskiej tradycji.
Duma! Narodowa duma! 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 Narodowa duma! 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 Narodowa duma!
Kończąc moje krótkie przemówienie, ponieważ mamy tutaj wielu